No i cześć. Wyszłem na doły pooglądać, jak tam wiosna daleko. Wiosna już jest widoczna gołym okiem. Drzewa się pomału zielenią. Jak to wygląda po tych wichurach, to tak będzie straszyć teraz latami, zanim to wszystko się oberwie i spadnie. Tam się gałąź buja na wietrze i zgrzypi. A tu zobaczcie, to jest wszystko po zalewaniu przez takie powodzie, które tutaj występują na tych terenach. No, wygląda to nieźle, jak taka dzicz. A dzisiaj chyba najwyższy czas otworzyć styrobudę i zobaczyć, co tam słychać wśród roślin egzotycznych, ale tych, które były zimowane na bardzo chłodno, czyli bez dogrzewania. Dobra, wracamy. Popatrzcie, jak to wszystko runęło po tych wichurach. Właściwie to tu nie jest, no bo tu nie ma śladu pnia, to wszystko też powódź przyniosła. Takie wielkie pnie, pnie po, powalone przez wichurę, potem tu zalewa i to wszystko pływa i przypływa, nawet z daleka czasami. Zieleniutko, za jeszcze dwa trzy tygodnie już nie będzie szło tędy chodzić, trawa będzie po pas. Dobra, otwieramy budę. No i jak wspomniałem, otwieramy boks styropianowy. Tutaj nowym widzom przypomnę, że mam tu taką budę ze styropianu poklejoną bardzo prowizorycznie. Jest ona przyklejona po chamsku do ściany budynku. Mogłem sobie na to pozwolić, gdyż miałem jeszcze ścianę niewykończoną, ale niewykluczone, że w tym roku już będę musiał to zdemontować, bo będę chyba już coś ze ścianą robił i z elewacją z tej strony budynku. Więc jest to raczej ostatni rok takiej budy, jak już to gdzieś luźno stojąca czy coś w tym rodzaju. Ale dzięki temu, że była ona na ścianie i tam z tyłu jest okienko piwniczne, no to nie włożyłem tutaj ani wata energii elektrycznej. Nic w ogóle, nic nie było ogrzewane, ani znicza, czegokolwiek. Zupełnie, zupełnie nic tej zimy. Przypomnę jeszcze, że zima była dość łagodna, ale zdarzało się te minus dziesięć stopni przez ileś tam dni, minus pięć, minus siedem, maksymalnie chyba minus piętnaście, coś mniej więcej takiego przez jeden czy dwa dni. No i wtedy otwarłem z tyłu okienko, trochę powietrza z piwnicy wchodziło, więc w środku było w ra- raczej w granicach zera. Ale te zero, no to tam często na pewno gościło, na pewno też się wkradł w jakiś dzień mróz, minus jeden, minus dwa stopnie, bo nie wierzę, że nie. Nie było to w ogóle po prostu ogrzewane. Te rośliny, które tutaj są, były w najchłodniejszych warunkach z wszystkich moich roślin egzotycznych. Za moim, za moimi plecami jest tunel foliowy i tam panowała temperatura dziesięć stopni, no a tutaj w pomieszczeniach gospodarczych, którymi są zwykłe pokoje jeszcze niewykończone, no to raczej gdzieś siedemnaście osiemnaście stopni było zimą, choć tam w ogóle nie ogrzewałem. No i to też chyba już jest ostatni rok, kiedy mogłem tam sobie rośliny przechować, bo też planuję jesienią remont tych pokoi, więc dużo mam jeszcze do zrobienia i dużo się musi dziać, żeby w przyszłości te rośliny gdzieś przechować.
No to nic, otwieramy budę, a wy zajrzyjcie, co ja stamtąd będę wyciągał, bo te rośliny, które tam są, możecie przechowywać właśnie w takich warunkach w granicach zera, nawet małego mrozu i one sobie spokojnie dają radę. Sami zobaczycie, jak one będą teraz wyglądały. Cyku pyku i otwarte. Zaraz powyciągam po kolei wszystkie rośliny. O, już widzę, że same że zaczynają wychodzić. O, proszę. E, także pokażę Wam co ciekawsze, co w jakiej formie i sami ocenicie, jak się sprawdziło takie zimowanie. Widzicie, że doniczki są napchane jedna na drugiej, na pięterko, także jest każdy cal wykorzystany. Bardzo dużo roślin tutaj wpakowałem. Zaraz zobaczymy, czy są jakieś straty, czy szczury tu grasowały, czy coś uschło, czy coś przemarzło. No i miałem tutaj jednego doniczkowego granata. Jak widać, stan ładny, już listki puścił, ale dwa pozostałe, które były przechowywane tak luzem, czasami włożone do piwnicy, jak był mróz, też mają liście, więc pod-, wygląda to bardzo, bardzo podobnie. Była też tutaj dzika oliwka, ładnie przezimowała, zielone listki, gdyby była zwykła, też by przezimowała. Dzika to znaczy wysiana z pestki, kiedyś dawno temu pestkę przywiozłem z oliwki, wysiałem, ma już chyba z dziesięć lat. No i takie karłowate mocno drzewko trzymam w donicy, ale fajnie to wygląda w sumie, takie dość ciekawe. Zimował też tutaj migdał, który jest w doniczce, a powinien już być w gruncie. I coś mu zeżarło sporo liści. Wygląda jakby jakaś gąsienica albo porządny ślimak. Patrzcie, jak łyso. Są też nadgryzione owocki. Było ich kilka, ale zostały ponadgryzane. No, nie ma tutaj migdałów, może są ze dwa lub trzy. Powinien być w gruncie i wtedy byłby pewnie jakiś efekt, ale jeszcze nie jestem zdecydowany, gdzie go wysadzę na stałe, więc w tym roku niech się jeszcze w tej donicy ukorzeni, może dam jeszcze większą i może w przyszłym roku podejmę decyzję, gdzie pójdzie. Kolejne drzewko to chyba kaki, pod taką nazwą bynajmniej to było kupione. Tak naprawdę nie wiem, co to jest. Czasami to próbuję kwitnąć, nic tu się jeszcze na tym nie urodziło. Zobaczymy, co będzie dalej. No a tutaj mamy nieśplika z pestki. Bardzo stare już drzewko przywiezione przeze mnie kiedyś jako dzikie, wykopane gdzieś tam w Grecji przy drodze. No i w tym roku chyba e, będę go skracał poprzez założenie ukorzenienia, bo to się dość dobrze ukorzenia w tych miejscach, tak żeby się zagęścił e, i żeby po prostu zlikwidować te takie długie kijachy, na których tylko na końcu jak palmy sterczą rozetki liści. Troszkę się to rozkrzewi, zobaczymy, jak będzie dalej. No a tutaj kolejne nieśpliki, zobaczcie, zostały poobgryzane przez szczury. To są takie ukorzenienia z dzikich pędów. Tutaj też z pestki, też jest obżarty przez szczury. No powinno odbić.
A tak wyglądają po zimie kufliki, jeden i drugi. Ten jest bardzo ładną odmianą, często u mnie na kanale pokazywany. Bardzo ładnie przezimował, żadnych strat. Widzę, że pąki już puszcza. W donicach trochę pokopane przez szczury, ale nie ma jakoś tam tragicznie. Ten to słaba odmiana, nic specjalnego. Ale na tego czekam, aż zakwitnie, znowu będzie pięknie wyglądał. No i chyba muszę go w tym roku też trochę przyciąć. No a tu możecie zobaczyć palmę, trochę podżarta. Dość mocno jest podkopany system korzeniowy, a tam było gniazdo szczurów. Jest wykopana taka jama, naznoszone są tam liście właśnie z roślin, z których tutaj je poprzycinały i tutaj sobie grzały dupę w zimę. I tak właśnie została moja palma ogołocona z ziemi. Na szczęście chyba jej nie uszkodziły. Zaraz wyjmę i zobaczę. No i tutaj szczury mogły narobić straty. Palma w takim średnim stanie. Po zimie osłabiona. Widać, że liście takie trochę zwinięte, słabsze. Zobaczymy, co będzie dalej. Gdyby to tylko góra tak wyglądała, byłoby ok, ale ten system korzeniowy, w którym mieszkały szczury, zobaczcie, został dość mocno podgryziony. I jak teraz poruszam palmą, to na czym się on trzyma? Tylko na kilku takich głównych korzeniach z tej strony, a tutaj wszystko zostało zeżarte. No tak to właśnie jest na wsi. Walczę z tymi szczurami, ale chyba za słabo. Muszę więcej rozłożyć trucizny, bo mi zupełnie nie działają żadne inne żywołapki. Palmę muszę przesadzić. Będę musiał ją gdzieś dotąd zagłębić w ziemi, wyjąć z doniczki, poprawić. No i się musi znowu trochę bardziej ukorzenić. Kolejna mała palma, która kiedyś w Biedronce była kupiona, już całkiem fajnie wygląda, ale trzeba ją przesadzić, bo wyłazi z doniczki. Tutaj zupełnie nic się nie stało, stan jest piękny, nawet chyba listki zaczyna pomału wypuszczać. Jakieś figi, które ukorzeniałem, widzę, że przetrwały zimę, także trzeba je teraz tylko przyzwyczaić do słońca. Zresztą dopiero małe listki wypuszczają, ale tutaj już takie całkiem, całkiem spore. Popatrzcie, jak tu w jednej fidze jest narąbane bobów od szczurów. No nic, tylko ziemi dosypać i będzie nawóz. No i dość sporo miejsca zajmowały tutaj oleandry. Podejrzewałem, że szczury się wkopią w ich donice, bo tam jest miękki torf, ale tego nie zrobiły. Może wyczuły, że jest to roślina trująca, która chyba arszenik w sobie zawiera. Wiem, że jest dość silnie trująca i na to też musicie uważać, żeby sobie gdzieś w oko nie potrzeć czy coś, bo wydziela to takie białe mleczko. Z tego co widzę, stan bardzo ładny, nawet są już pierwsze pąki kwiatowe. Są to te sztuki, które kupiłem na jesiennej wyprzedaży za dosłownie jakieś grosze.
No i tutaj jeden co najmniej jest trikolor, że trzy sadzonki w jednej donicy. Powinien być biały, czerwony i standardowy różowy, bo te różowe są najpopularniejsze. Tych innych kolorów no trochę trudniej jest kupić. Stan bardzo ładny, tylko że donice za małe, jest tu sam torf praktycznie, więc przesadzanie niemal natychmiastowe. Już w zeszłym roku trzeba by było to robić, ale nie robiłem tego jeszcze, tak to przezimowałem. I może nawet sobie pozwolę na rozsadę jakąś, bo jest tutaj po kilka sztuk. Zobaczcie, na przykład tutaj jest ich pięć, tam też jest pełno tych patyków nasadzonych, więc może mi się uda to trochę porozkrzewiać i będzie tego trochę więcej. Tylko nie wiem, czy oleander od ziemi odbija, chyba nie za bardzo. Jest takim drzewkiem, które jak już tak zostanie ukorzenione, to chyba tak zostaje. Chyba że posadzę trochę głębiej i może coś wtedy jeszcze odbije, zobaczymy. Trochę pokombinuję przy przesadzaniu, może mi się uda to trochę porozmnażać w ten sposób. No i w boksie została druga większa palma. Tu na szczęście szczury nie podziałały, zaraz ją wyjmę. Myślę, że śmiało mogę już ją na pole dać. Tu już żaden taki większy mróz się nie zdarzy, a przymrozek jej nie zaszkodzi w żadnym stopniu. Została też wielka cytryna, której zaczyna się rozpadać donica i to jest moje zmartwienie, bo nie mam takiej. Będę musiał coś kombinować dla tej rośliny. Nie wiem w ogóle, jaka będzie jej przyszłość. Zobaczcie, tak to wygląda. Całkiem nieźle przezimowała. Zobaczymy, czy na tych dzikich pędach pojawią się kwiaty. Tutaj nowym widzom przypomnę, że jest to roślina, która ma co najmniej dwadzieścia kilka lat. Jak ją przywiozłem kilka lat temu, to już wtedy miała dwadzieścia i do tej pory nie zakwitła. To jest właśnie coś, co pokazuje, że cytryny czy jakieś tam rośliny cytrusowe wysiewane z nasion właśnie nie kwitną. Popatrzcie, jaki tu jest zacnie gruby pień. Ja go nie umiem objąć ręką, bo mi się nie, nie dopina ręka. Także roślina naprawdę jest grubaśna, a jeszcze nie kwitła, co pokazuje, że właśnie te kwitnienie nie zawsze może nastąpić i czasami może nie nastąpić nigdy. No i ostatnia roślina z takich większych, które wyjąłem z budy styropianowej, to jest liść laurowy. Bardzo ładny stan, ale nie ma się co dziwić, jest to roślina mrozoodporna do pewnego stopnia. U mnie stała na zewnątrz do minus kilka stopni, ale chyba minus pięć wytrzymuje bez większego problemu. Można by się nawet pokusić takie starsze egzemplarze uprawiać w gruncie, z tym, że trzeba by było przy mrozach powyżej minus pięć, no, mocno owinąć, zabezpieczyć, a jak jest jeszcze większy mróz, no to trzeba by było z pewnością do środka włożyć jakąś grzałkę, tak z piętnaście watów, myślę, żeby wystarczyło, ale musiałaby być w jakiejś rurze z piaskiem, na przykład metalowej, żeby nie na samym drzewie, bo z pewnością by mogła odparzyć czy coś w tym rodzaju. Bardzo fajne drzewo, no takie śródziemnomorskie, więc polecane dla Was, możecie się w to pobawić. Jeszcze mam trochę sadzonek, muszę trochę większe doniczki im zafundować, ale nie jest ona wymagająca. Zobaczcie, jakie te doniczki są malutkie, a jakie sadzonki wysokie, więc nawet w małych donicach rośnie to wspaniale. I tyle z dzisiejszego unboxingu budy styropianowej.
<clears throat> Co się dało wyjąć, to jest wyjęte. Jedyna strata to palma mocno podgryziona. Zaraz będę przesadzał i mam nadzieję, że uda się uratować. Więcej strat nie ma, poza kupą smrodu, które szczury po sobie tam zostawiły. Jak się tam wchodzi w tą wnękę, to czuć i to intensywnie. Muszę coś z tymi szczurami zrobić. W przyszłym roku już tak nie może być. No i na koniec odcinka spójrzcie, jak te szczury podgryzły mocno tą palmę. Ja nie wiem, jak ona się odratuje. To jest strata wzrostu co najmniej na rok czy dwa. Patrzcie, jak te korzenie są zeżarte. Zostało tylko kilka dosłownie. Tu jest wszystko puste pod spodem. Cały ten system korzeniowy bardzo bogaty został odgryziony. No i zostało tylko parę nitek takich odżywczych. Fatalnie to po prostu wygląda. Na niczym to się praktycznie już nie trzyma. No i popatrzcie, tyle tylko tego zostało. Niezbyt wiele. Reszta jest wszystko zeżarte, odgryzione. Cała taka bryła wielka korzeniowa. Na szczęście tutaj na spodzie widzę sporo takich drobnych odżywczych korzonków i być może one zbudują nowy system korzeniowy, ale ona musi odchorować, ta palma, dość długo. No i palma została przesadzona, słabo wygląda, pójdzie teraz do takiego półcienia, będzie się odbudowywać co najmniej przez rok, myślę, o ile nie dwa. No i taka doniczka dla niej jest teraz w sam raz. Te drobne korzonki są pod ziemią, więc powinny ruszyć to, co tam jest wewnątrz tego rdzenia palmowego. A popatrzcie teraz, jak wyglądał jej system korzeniowy, który odciąłem. On właściwie się już na niczym nie trzymał, bo to zostało wszystko zeżarte. Popatrzcie, jak tu wygryzione, widać nawet, gdzie to zostało wygryzione. Tyle tego było i to pokazuje też, co będzie w drugiej palmie, aż nie chcę do niej zaglądać. Myślę, że też coś będę musiał z nią w tym roku zrobić, przynajmniej skrócić trochę ten, te korzenie od spodu, tak z dziesięć centymetrów i wsypać nowego gruntu. Ale to wszystko też pokazuje, to jest taka nauczka i to też pokazuje, co może być w przyszłości, jak będę te palmy uprawiał w takich donicach, które chcę do tego celu wymurować, takie z izolacją styropianową i ogrzewaniem. Tam też może szczur wejść od spodu i to po prostu gniazdo sobie zrobić w takich korzeniach, bo tu jest przestrzeń i one sobie po prostu w tym robią gniazdo, mają mięciutko i tam siedzą. Więc wszelkiego rodzaju takie donice, styrodonice na zimę, w których byłyby bananowce czy jakieś palmy i tak dalej, no popatrzcie, jakie jest zagrożenie. Wiem, że komuś z też vlogerów takich tropikalnych banan został podgryziony, bodajże stalewiakowy kiedyś. I tutaj, no, mając taką ilość szczurów w terenie, no niestety mogą takie rzeczy się dziać, więc to mi uzmysławia, jak muszę budować te styrodonice w taki sposób, żeby nic do nich po prostu nie weszło. Będzie to jeszcze trudniejsze, ale to jest pieśń przyszłości. Dopiero najwcześniej za rok będę się za to brał, albo może dopiero za dwa lata. W tym roku wiadomo, szklarnia, dużo innej pracy jeszcze mam do pokończenia, różne sprawy, remont w domu do skończenia i tak dalej, więc najwcześniej w przyszłym roku. Teraz musi sobie posiedzieć jedna i druga jeszcze w donicy, ale Postaram się, żeby jeszcze nabrały masy korzeniowej i trochę, yy, trochę zieleni też. No ta na pewno nie. Ta się musi odrodzić. Tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękóweczka za oglądanie i zapraszam jak zwykle do następnych. Cześć, trzymajcie się.